Ciekawa, co tam piszą.
Jestem zajęty, zobacz.
No dobra, ja też jestem zajęta. A ten?
To czytaj sobie.
A to?
Co ta córka? Zobaczmy, co u tej córki.
To?
Co? No to dosyp.
Słyszysz?
Tak, słyszę.
To jestem ciekawa, co tam piszą.
Jestem zajęty.
Czyli no, on mówi dosyp, a ona mówi, że ej, nie mów tak na live'ie, a później tłumaczenia na Instagramie, e, to nie było to, co myślicie, dlaczego oskarżacie.
Pięć złotych.
Powiem, nie przetłumaczysz, kurwa, jej, ale ten chłopak jest... To nie jest odpowiednie towarzystwo dla niej, nie? To nie jest odpowiednie towarzystwo. On tylko sfarmi odpowiednią ilość e, followersów. Teraz mu wyjebali, e, skasowali konto, no to tam znowu będzie e, się wokół niej obracał przez jakiś czas, żeby odbudować sobie nowe konto, a później nara. A później Queen of the Black będzie nagrywała filmy, że o Boże, wykorzystali mnie, już się nie dam wykorzystać i później się znowu da wykorzystać i później znowu, i później znowu, i później znowu, i znowu, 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 znowu. Nie przetłumaczysz.
Powiedział.
Znaczy Queen of the Black bardzo wcześnie w Toxic towarzystwie, tutaj pisze widz, więc ciężko ją będzie wyciągnąć. Dałbyś radę, ale za dużo nerwów by ci kosztowało. Ja na przykład się bym bał y, trochę pomóc Queen of the Black, bo ja bym musiał najpierw ją poznać. Bo uważam, że ona by mi mogła coś wywinąć, jakiś numer, nie? O coś oskarżyć na przykład. Bałbym się trochę. No ale zobaczymy, zobaczymy.